Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrek, Tuba Wyszkowa. Chcielibyśmy zaprezentować Wam materiał o wyszkowskiej kapeli Od Jutra.
Wszystkich, którzy chcą pomóc naszym chłopakom, którzy chcą pomóc nam, Wyszkowianom i kapeli Od Jutra, zachęcamy do wejścia na stronę piosenkaoeuro.pl, gdzie poznacie zasady konkursu. Bądźcie w chwili finałowej z nami, bądźcie ze swoimi telefonami komórkowymi i wspólnie wysyłajmy SMS-y. Pomóżmy naszym chłopakom, zaistnijmy w Euro 2012. Jesteśmy z Wami.
Zachęcam wszystkich do głosowania na grupę Od Jutra. Polecam ten zespół, polecam ich muzykę. Grają świetnie i mam nadzieję, że zdobędą pierwsze miejsce w tym konkursie.
A koleżanka się dołącza, prawda?
Jak najbardziej. I też będę zachęcać znajomych do głosowania.
Dziewczyny, mamy blisko Euro 2012, jesteście prawdopodobnie specami od piłki nożnej, więc pogadajmy o pierwszym meczu. Polska-Grecja. Jaki obstawiasz wynik?
2-1 dla Polski.
2-1 dla Polski, tak? A kto strzeli bramki?
Najlepszy zawodnik.
Siemanko, siemanko, dzisiaj jesteśmy przy LO i uczniowie tej szkoły mają nam coś do powiedzenia.
LO popiera zespół Od Jutra! Trzymamy kciuki!
Jest z nami Rambo i jest z nami Didi. Chciałbym zadać parę pytań chłopakom odnośnie zespołu Od Jutra. Rambo, słuchasz ich?
Słucham, często bywam na ich koncertach w Wyszkowie.
Jaka atmosfera panuje na koncertach, powiedz mi?
Jest ostro, mocno, naprawdę. <laughs> Mówię, to jest kapela taka, że pogo zawsze jest.
Słuchaj, chciałbyś może pozdrowić kogoś z tej kapeli?
No, Jabłka, bardzo go, uwielbiam go po prostu, ma zajebisty power.
A ty?
No to ja może Kondziego z racji, że lubię bębny.
A ja w takim razie pozdrawiam resztę chłopaków i zachęcam was do głosowania na piosenkę, na kawałek Biało-Czerwoni w konkursie piosenkanaeuro.pl. Rambo, skoro tak znasz ten zespół Od Jutra, to może zaśpiewaj nam kawałek Biało-Czerwoni.
Dziś grają biało-czerwoni, nigdy nie poddamy się.
I to jest konkurencja dla Jabłka.
Cześć, to ja, Kondzi. Głosujcie na zespół Od Jutra. SMS o treści C.03 pod numer 72466.
Pozdrawiam wszystkich uczniów szkół średnich, zachęcam ich do głosowania na zespół Od Jutra z kawałkiem Biało-Czerwoni. Dziękuję.
Hej, jest z nami dzisiaj Ola i Weronika. Dziewczyny, prowadzimy sondaż a propos zespołu Od Jutra. Wiesz coś o tym?
No tak, słuchałyśmy kawałka Biało-Czerwoni, podobało nam się, fajny był.
A powiedz coś więcej o tym kawałku niż koleżanka Ola.
No nie wiem, bardzo nam się podobał, no. <laughs> I tylko tyle mogę powiedzieć, no był zajebisty. Pozdrawiamy naszych znajomych z małej i z gimnazjum, no i zapraszamy do głosowania na zespół Od Jutra.
Shrek, daj wysłać SMS-a. Wiesz, zasięgu nie mam. No kurwa, jednego SMS-a na chłopaków z Od Jutra. Proszę jednego, zrozum.
Kocie, to jest 2,46 zł, a więc drogo. Nie. E? Shrek?
Ośle, kot ma rację. To jest dobry kawałek, co nie? Głosujmy na Wyszków. Co nam zależy? Chodź po te doładowania.
No okej.
Kocie, nie martw się.
I gra gitara.
A słyszałeś o Czaku, że ma wysłać
Wszystkie, tak, wiem.
Pozdrawiam cały zespół Od Jutra i wszystkie dzieci ze szkoły podstawowej nr 2 w Wyszkowie i wszystkich nauczycieli.